Frytkownica beztłuszczowa z funkcją grillowania to sposób na to, aby bez większego bałaganu cieszyć się smakiem ulubionych grillowych potraw o każdej porze roku, dnia i nocy, w zależności od naszych preferencji. Ja mam tutaj urządzenie frytkownicę Tefal Dual Easy Fry and Grill i na nim właśnie pokażę, jak wygląda przyrządzanie takiego grillowego klasyka, czyli grillowanych kiełbasek. Frytkownica Tefal Dual Easy Fry and Grill jest frytkownicą dwukomorową, w której większa komora właśnie oferuje funkcję grillowania. Uruchamia się ją ręcznie i należy pamiętać o wyłożeniu misy frytkownicy specjalną grillową blaszką. W drugiej komorze funkcji grillowania nie mamy, mamy funkcję pieczenia i ja równolegle z kiełbaskami upiekę w niej frytki, tak żeby była z tego pełna przekąska. W tym modelu możemy synchronizować pracę obydwu komór. Oznacza to, że po prostu nawet jeśli czas pieczenia jest różny w dwóch komorach, to urządzenie pozwoli synchronizować pracę i zakończy przygotowywanie obydwu potraw jednocześnie. Funkcję grillowania ustawia się ręcznie. Oznacza to, że musimy wskazać, jaką chcemy mieć temperaturę grillowania oraz czas. Należy pamiętać, że trzeba dodać jeszcze chwilę na to, aby urządzenie się nagrzało. Niemniej jednak, jeśli po prostu naciśniemy przycisk synchronizacji, to urządzenie uwzględni także czas potrzebny na nagrzanie się. Oczywiście konieczność nagrzania się dotyczy jedynie funkcji właśnie grilla. No cóż, na ruszcie też musimy mieć odpowiedni żar, żeby usmażyły się nasze grillowe potrawy. A tak po pieczeniu prezentują się nasze grillowane kiełbaski oraz frytki. Przyznajcie sami, chcielibyście spróbować, jak smakują?